Hej, witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac właśnie ze mną i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na Hardcie Blue Baby, bo w sumie czemu by nie? O, to jest najlepsza muzyka, jaka może być dla moich uszu. Jedna z najfajniejszych. E, nie zdawałem sobie sprawy, że Blue Baby nie zrobiłem Delirium. Zapomniało mi się. Wcześniej w poprzednim odcinku miałem szansę podnieść e, relikwię, która daje nam możliwość zmartwychwstania jako Blue Babę. Więc głupotę zrobiłem, że jednak e, tamtego itemu nie podniosłem. Bo jeżeli miałbym paść jako Azazel, a stać jako Blue Baby, to zawsze jakiegoś tam achievementu miałbym zrobionego dodatkowo, nie? No, i to byłoby spoko. Ale skąd mogę wiedzieć? Serio? Serio taki przedmiot? Hmm. Zapowiada się, że to może być ciężki odcinek. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć przynajmniej jeden przedmiot, który... Jeszcze raz. Hej, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac właśnie ze mną, z Wiśnią i w dzisiejszym odcinku ja chcę normalny Basement. Ale może nie X L. No. Wiecie czemu? Przysłuchajcie się muzyce. <laughs> O, ja ogólnie, ogólnie nie zdawałem sobie sprawy, że Blue Babę nie zrobiłem e, Delirium, więc głupotę zrobiłem, że w poprzednim odcinku nie podniosłem za bardzo e, tego przedmiotu, który powoduje, że mogę się odrodzić jako Blue Baby, bo wtedy jakbym padł Azazelem, to zawsze miałbym... E, tak, przez gówno się zraniłem. A, e, że miałbym szansę po prostu na odblokowanie achievementu jako Blue Baby, nie? Fajnie byłoby też odblokować już tą postać na sto procent i głównie się skupić tam na Keeperze, który mi został, i na Deloście w trybie Greedier. A to, by, to będą naprawdę ciężkie, ciężkie podejścia tymi postaciami i to na pewno będzie mi zajmowało kupę czasu i kupę odcinków na moim kanale. Ale to za niedługo wchodzą te nowe achievementy, nie? O!
Spoko, tylko że ja tam bomby nie mam, żeby się dostać w razie czego. A ja bym sobie przerzucił ten item. Oj, bym sobie przerzucił. I Wiśnia, nie zapomnij pokazać Bestiariusza na sam koniec tego odcinka. Nie zapomnij. Zły Wiśnia. No. Będziemy próbowali coś naprawdę świetnego. O, o, to jest w miarę dobre. Niech mi jeszcze mi się trafi quadshot. O! Dawno nie miałem, żeby potwory by mi otworzyły jedno i drugie pomieszczenie. Jakby miał e, Darkbama, to ja bym skakał z radości, piszo i w ogóle. Tylko protip, bo cały czas widzowie mogą odchodzić, widzowie mogą przychodzić, więc zakładam, że co jakiś czas pewnie co jakiś tam malutki procent osób oglądających mnie ogląda po prostu od jakiegoś niedawnego czasu. Być może nawet są niezaznajomieni z Isaaciem. A, e, tak jak ja, czy pozostali widzowie, więc protip, jeżeli gracie w Isaaca i w ogóle wam idzie tak dość fajnie i macie takie, taki super secret, to pamiętajcie, macie Darkbama, wchodzicie, Darkbam zbiera wszystkie serca i wychodzicie stamtąd, żeby Darkbam wyrzucał soul hearty, bo jak jesteście w tamtym pomieszczeniu, e, to nic innego nie może wypaść niż po prostu czerwone serduszko. A tak po prostu wyjdziecie od razu z tego pomieszczenia i macie o, tyle soul heartów, że po prostu mm, jest bardzo dobrze, nie? E, to jest... Y, pomieszczenie, o które mógłbym walczyć, ale po pokonaniu bossa, ewentualnie jak, po znalezieniu yy, dostałem. Oh fuck. No to gorzej. Kurde, szkoda, bo mam triple shot. Z triple shotem mam naprawdę dobre predyspozycje do ugrania. Hmm. Śmiesznie.
Że śmiesznie mi się to wylosowało, tak? Um, zobaczymy, mo, mo, może zacznę jakoś bardziej docenić tą kostkę. Zobaczymy. Bomba? Połowę serduszka. Hmm. Myślę, że warto porozwalać. Tutaj trzeba uważać. Właśnie. No ale nic konkretniejszego, tak? O, o, tutaj mogę, może być spoko, bo dostanie klucza. Jest naprawdę spoko. O ile mi się trafią e, znowu takie bombowe kamienie, nie? Które będę mógł tak spoko w miarę to rozsadzić, żeby było jakoś. No, nawet się udało. Nigdy nie grałem z tym itemem. Bo zawsze mi się udawał useless. I useless chyba jest. <laughs> Ale z braku laku lepiej, lepsze to niż gówna, nie? Bo pytanie, czy może mi z tego wylecieć kamień z Dixem? Czy raczej to, to mogą być marne próby próbowania po prostu. Szukania kamienia z Dixem. Przy pomocy właśnie tego przedmiotu. Całkiem możliwe, że mogą być to po prostu marne e, próby. Może nie marne, tylko puste. Cholera. No i zginę. Nie wiem, pięć minut odcinka to trochę za mało. Nice. Fuck. Pomału, pomału. Być może jeszcze się nam uda jakoś to ugrać bardziej. Może jakiś fantastyczny... Mhm. Coś fantastycznego. Padżongi! O, o, dobra, dobra. Wróciła mi wiara. Eee, <laughs> w te podejście. Dobra, lecimy na dół. O. Damage, cokolwiek, co może wpłynąć po prostu na to, że uda mi się ugrać, co?
Może wypaść kamień z Dixem. Popatrzcie. Tylko gorzej, że mi nic nie wypadło do rozsadzenia tego kamienia z Dix, Dixa, nie? A nie, to nie jest kamień z Dixem, ale wy-, wygląda, jakby był. Nice. Ta muzyka też jest fajna. Jest bardzo, bardzo fajna. Fuck. Ty gnoju. Dobra, powinien to użyć od samego początku. Wtedy, wtedy się gra staje znacznie łatwiejsza. Niech mi ktoś próbuje powiedzieć, że latanie jest bezużyteczne w tej grze. Z sytuacji bardzo ujowej zrobiło się nawet spoko. To nie było jakieś mocne, ale zawsze coś tam, jakiś confuse może wejść, nie? Ała. Ała. To bolało. Kolejna bomba. Człowiek się maksymalnie skupia, bo ja chcę naprawdę to odblokować jak najwięcej, e, zanim wyjdą te nowe achievementy. Ale jest kilka takich ciężkich achievementów, takich naprawdę bardzo, bardzo ciężkich. Nie mam klucza, to jest X L. O, najgorzej. Hmm. Fuck. To jest bardzo ciężkie. Ten Confuse się jednak czasem przydaje. Tak naprawdę bardzo czasem, czasem. Hmm. O. Fuck. Hmm, pomału, pomału.
I, i, i? Fuck! Myślę, że Burst of Steel, cokolwiek. Cholera, tam mogą być tacy, tacy bossowie, że mogę, tak, <laughs> mogę to wtopić i to jest dość srogo, nie? Bo jak widać. Cholera. Jest ciężko. Chociaż jakby damage up jakiś mi podszedł, taki srogi, nie wiem, Magic Mushroom, cokolwiek. To już wtedy byłoby o niebo łatwiej. Bo przynajmniej bym tych przeciwników zabijał, zanim ee, by do mnie dochodzili, nie? Mhm. W dalszym ciągu nic, ale mam klucz. Czyli mogę iść po item. Item! Przedmiot! Po mojego damage upa w końcu, co? Czyż nie? No. Ale mi wylosowało. W sumie nawet nie było na czym tam losować. Można się to zranić. Oczy oto. O cię w życie! To tak słabego podejścia to już chyba naprawdę dawno nie miałem. Jeszcze jeden z takich cięższych, bardziej wytrzymalszych bossów. Więc spoko. Kaplica. Dobra, poleciałeś na górę. Muszę uważać, muszę uważać, żeby nie skoczył na mnie. On chyba może mi odebrać całe życie. Właśnie. Raz skacze tak szybko, raz tak powoli, nie? I bardzo ciężko jest jakoś to wyhaczyć.
Dobra, udało się to pokonać. To jest coś, co się przydaje. Bo jednak faktycznie będziemy mieli teraz większe te obrażenia. Ale czy się uda to przejść? Może być bardzo ciężko. Jest sto do wykonania. Niestety, to byłoby na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się ludziska i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie.